Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj zapraszam Was na haul wyprzedażowy z Mango. Jeżeli oglądaliście moje ostatnie vlogi, to wiecie, że w Mango nie byłam to wiele lat. I wpadłam przypadkiem, okazało się, że są tam naprawdę bardzo ciekawe pisy. Weszłam sobie na stronę i tym razem to jest w ogóle pierwsze moje zamówienie online z Mango. Stwierdziłam, że zamówię to, co mi się podoba i w razie czego będziemy odsyłać. Ostatnio nie mam niestety szczęścia do żadnych zakupów, bo w zasadzie ze wszystkich tych holi, które Wam pokazuję, zostawiam sobie jedną rzecz, bo jak się przeglądam w lustrze, to nie do końca to dobrze leży, więc mam nadzieję, że w końcu na coś trafię, bo już chyba mówię tak za każdym razem. Otworzymy sobie to pudło i, i to jest coś innego zupełnie niż w Zarze, a mianowicie wszystko jest zapakowane. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na żywo. Oczywiście zrobimy sobie później, mierzymy i ocenimy, bo Wy jesteście moim najlepszym doradcą. Pierwsza bluzka, która mi się bardzo spodobała ze względu na kolor oraz krój, jest luźna, yy, bardzo kobieca, ma taką delikatną falbaneczkę, rozmiar S. Wzięłam sobie rozmiar S, dlatego że Mango wyliczyło mi na tej stronie, bo sobie ściągnęłam aplikację, że mój rozmiar to jest S. Ja generalnie kupuję X S-ki, jeżeli chodzi o Zarę. Natomiast jeżeli chodzi o Mango, to mam takie poczucie, że to jest właśnie albo X S albo S i trzeba trafić z rozmiarem. Nie wydaje mi się, żeby była X S z tej bluzki, tak czy siak. Ale pomyślałam, że ona jest taka zwiewna do shortów, do jeansów, pod jakiś cardigan. I ten kolor, przede wszystkim kolor, który lubię i takiego koloru nie mam. Następnie to jest, słuchajcie, kombinezon, jeżeli dobrze pamiętam, rozmiar S. Ceny całkiem spoko. Ja trafiłam nawet na taką promocję. A ta bluzka kosztowała, nie ma tutaj cen, coś około czterdzieści złotych. Ja zapłaciłam za nią trochę mniej, dlatego że tego dnia, kiedy robiłam zakupy, była jakaś przecena ekstra z jakimś tam kodem ekstra minus dziesięć procent i minus dwadzieścia procent. Minus dwadzieścia chyba od wyprzedaży, także mi się udało. A nie, to jest bluzeczka. Czarna bluzka, prosta. Też wzięłam sobie S-kę, bo X S-ki nie było. Ona jest totalnie prosta, tylko ma tutaj ściągacze. I pomyślałam, że takiej bluzki mi w mojej szafie brakuje. Ja mam jedną z Zary, z zabudowanym dekoltem, ale tutaj ma koronkę i ta koronka nie zawsze po prostu się wpisuje w każdą stylówkę, dlatego zdecydowałam się to wziąć i zobaczymy, <laughs> czy oddam, czy nie oddam. Nie wiem, czy Wy też tak macie, że zamawiacie duże rzeczy online i później w zasadzie coś jest nie tak. Nie zawsze, ale mi taka forma odpowiada, bo dla mnie to nie jest problem, żeby zwrócić, a przynajmniej zawsze można Sobie w domu bezpiecznie coś tam pomierzyć. To jest znowu też biała bluzka i dokładnie taką samą jak tą czarną, o której Wam przed chwilą mówiłam, mam z Zary, też z koronką i znowu nie zawsze ona pasuje, bo ta koronka jest dość zobowiązująca. To jest lejący się biały top, który z tyłu ma takie guziczki i to może wyglądać moim zdaniem całkiem przyjemnie, w zasadzie do wszystkiego. Także to są te trzy pierwsze rzeczy. Teraz bluzka. Bardzo mi się podobają takie bluzki boho białe. Nie mogę trafić. Na przecenach było ich dość sporo, ale żadna nie podbiła mojego serca. Ta mi się na stronie spodobała, dlatego że jest prosta, ale rozszerzana. Ja lubię taki krój, szczególnie do obcisłych spodni. Ma tutaj ściągacz, więc można <laughs> podwinąć rękaw. Takie troczki i jest w kropeczki. No jest to prawda pognieciona, ale to nie jest żaden problem. Dobrze można to uprasować. Fajny krój, luźny i mniej koronkowa niż na przykład ta bluzka. To będzie dzisiaj dużo przymierzania. Chcieliście, żebym też nagrała Wam jakieś filmiki ze stylizacjami, także bez problemu mogę Wam coś takiego przygotować. O, właśnie, ten kombinezon. On mi się spodobał już wcześniej, nawet go widziałam chyba w sklepie stacjonarnym wtedy, co byłam, ale wtedy nie było rozmiaru i nie chciało mi się szukać, ja też nie miałam za dużo czasu. I on kosztował z tą moją zniżką właśnie, którą miałam. Także warto jest zwracać uwagę na te kody, które są na przykład na stronie głównej, albo jak sobie ściągniecie aplikację, to tam macie jakieś dodatkowe rzeczy. Wydaje mi się, że coś około trzydzieści dziewięć złotych. To jest fajny materiał, prosty, właśnie bezpieczny, na ramionczkach. Ja lubię takie rzeczy. Tutaj ma guziczki. Fajne. Wiecie co? Powiem Wam, że tak dziwnie trochę mi się odpakowuje te rzeczy, bo zawsze mi się takie zapakowane ubrania kojarzą z Chinami. <laughs> Ale nie spodziewałam się, że w Mango też tak pakują S K, ale to nie jest nic złego, bo w sumie bezpieczniej wtedy się przewozi. Myślałam, że ten sweter jest, szczerze mówiąc, cieńszy. Na stronie wyglądał, jakby był super cienki, też z takiej włóczki, ale trochę innym stylu. On jest bardzo gruby, muszę powiedzieć, dobrze wykonany, jednak trochę za gruby chyba dla mnie. O, to mi się spodobało. W ogóle nie mam żadnych brązowych rzeczy w szafie. Kiedyś pamiętam w liceum chodziłam bardzo dużo w brązach i robiłam sobie brązowe makijaże. Miałam taki, nawet mam ten sweter nadal z River Island, muszę gdzieś tam go odgrzebać. Hmm. Na stronie wydawało mi się, że ten kolor jest bardziej brązowy, taka gorzka czekolada, a on jest... O, teraz chyba najlepiej to widzicie.
Nie do końca taki ciemnobrązowy. I ten dekolt. No i ten krój bluzki jest dość nietypowy, bo może się okazać naprawdę fajny. Zawsze mnie w tego typu bluzkach denerwuje, że muszę nosić staniki takie bez ramionczek. I tutaj on może być na przykład zbyt wycięty, a może się okazać, że nie jest ok. I ja sobie wzięłam eskę, może powinnam M-kę, nie wiem. To się okaże. Dżinsy. Dżinsy kosztowały trzydzieści sześć rozmiar. Miałam w koszyku trzydzieści cztery, ale zdecydowałam się w końcu na trzydzieści sześć, bo pomyślałam, że w sumie nie muszą przecież być takie bardzo obcisłe. Ale chyba będą za duże. To są dżinsy. Średni stan, siedem ósmych, jak widzicie. I kosztowały coś około czterdzieści złotych, czterdzieści dziewięć. Ale jak teraz na nie patrzę, to nie. Zostawię sobie, bardzo możliwe, że nie. Zwykły biały top. Tak, to wszystko. Tak, dwa topy. To jest chyba ten top z falbanką. Tak mi się wydaje. Dobrze myślę? Nie. To jest top, który ma takie, e, szerokie ramiona, ale nie ma tutaj poduszek. To jest, e, tylko i wyłącznie przeszycie. I on może fajnie wyglądać pod marynarki i generalnie bardzo często takiego topu mi brakuje. No ale może się okazać, że moja sylwetka nie będzie pochlebnie wyglądała w takim kroju, bo on też poszerza trochę ramiona, to zależy od budowy ciała. Przymierzymy i się przekonamy. I ostatnia rzecz to top, który kosztował dwadzieścia dziewięć złotych z tą zniżką, coś około dziewiętnastu, osiemnastu, siedemnastu mniej więcej. Zwykła biała koszulka rozszerzana. Taka do jeansów, do shortów, obcisłych bym powiedziała, bo takie szerokie bluzki myślę, że nosiłabym jednak tylko i wyłącznie do obcisłych rzeczy. Z przodu i z tyłu nic nie jest tutaj oszukane. To są generalnie, myślałam, dwa rodzaje materiału, ale nie, to jest to samo, tylko na górze mamy taki szerszy t-shirt, a na dole falbankę, która może wyglądać naprawdę przyjemnie, na luzie. Zresztą, no umówmy się, słuchajcie, dwadzieścia złotych za t-shirt to nie jest jakaś wielka kwota, a biała koszulka zawsze się przyda. Mierzymy i oceniamy. Może nie do tej spódnicy, bardziej do shortów, ale podoba mi się, bardzo mi się podoba. Nie widać mi brzucha. Ukrywa wszystko, co ma ukryć, wygląda kobieco. Ten zielony jest piękny. Genialnie też będzie wyglądał do dziewczyn z czarnymi włosami, z ciemniejszą karnacją. Że jak będziecie miały okazję, to się rozejrzyjcie. Możecie też sobie wejść na stronę i pobuszować, kupić. No i jak Wam coś nie będzie pasować, to zwyczajnie zwrócić.
I się nie przejmować. Przymierzyłam ten biały, lejący się top. On wygląda naprawdę bardzo prosto i zwyczajnie. Materiał jest przyjemny i mam wrażenie do wszystkiego, bo i do marynarki, i do takich sportowych stylówek. Jednak z tyłu trzeba zapiąć te guziczki i odpiąć, kiedy go zakładamy, więc nie jest do końca taki wygodny i szybki. Ja miałam tutaj mały problem. Oczywiście to nie trwało długo. Czarny top jest bardzo fajny, bo prosty, jednak trochę ma duży dekolt i wydaje mi się, jakbyście były zainteresowane tym topem, to radziłabym Wam wziąć właśnie rozmiar mniejszy, przez to, że on jest taki luźniejszy. Nie wiem nawet, czy na stronie jest oversize'owy. I jedyna rzecz, która mnie martwi, to to, że niestety on się może tutaj zaciągać. I chyba go oddam. Dekolt i materiał, który może się zaciągnąć, bo to nie jest to samo, co przed chwilą Wam pokazałam, ten biały, i przyjrzałam się w lustrze i <laughs> chyba nie do końca dla mnie. Jednak tamten jest bardziej śliski. Ten, mam takie wrażenie, że za chwilę może się niestety szybko zniszczyć. No i to też bez sensu mieć takie coś w szafie. Proszę Was, nie zwracajcie uwagi na to, że ta bluzka jest pognieciona, ale bardzo mi się podoba koncepcja, bo ta bluzka jest prosta i całkiem kobieca moim zdaniem. Fajnie wygląda nawet w taki luźny, zarzucony sposób. Można ją do jeansów tak naprawdę wystylizować balerin i torebka i tyle. I może jakaś opaska. Można także zawiązać sobie te troczki oraz opuścić rękawy. No i tak jak mówię, nie do tej spódnicy, do obcisłych jeansów. Moim zdaniem bardzo wygodna bluzka. Taka bluzka, że nie musimy myśleć rano. Wstajemy, zakładamy ją, dżinsy i jesteśmy gotowe do wyjścia. Wzięłam tą brązową bluzkę i mimo że naprawdę ona mi się podoba, to myślę, że ona nie jest dobra do mojego typu sylwetki, ponieważ ja tutaj mam za dużo tego wszystkiego. Jeżeli macie na przykład węższe ramiona, tak jak na przykład Magda, moja przyjaciółka, to do niej to świetnie moim zdaniem pasuje. Taki krój bluzek. Schowałam sobie tutaj ramionczka, więc ten stanik nie specjalnie do tego, ale też wydaje mi się, że nie nosiłabym jej tak często. Ten kolor i ten materiał, na przykład pod marynarkę nie do końca, jeżeli chodzi o moje marynarki, może do jakiejś jesiennej w kratę, ale ja akurat takiej marynarki nie mam i samą bluzkę z jeansami raczej bym chyba nie odważyła się założyć, bo ona jest po prostu za bardzo wycięta, mam wrażenie, i taka zbyt obcisła, no nie do końca dla mnie. Ten biały t-shirt, muszę Wam powiedzieć, że kosztował chyba coś około właśnie dwudziestu złotych.
Mm, nie wiem sama, jak oceniacie. Pod marynarkę, pod kurtkę, do jakiegoś wisiorka, jak najbardziej. Tak do shortów, nie wiem, chociaż z drugiej strony tutaj wszystko zasłania i czuję się całkiem okej. No, oczywiście go bardziej podwinąć, można wyciągnąć ten t-shirt. Ja uważam, że akurat no, do tej spódnicy to na pewno muszę go podwinąć i raczej chyba bym tak go nosiła. Do jakiegoś paska, spodnie z wysokim stanem, na to znowu marynarka, cardigan i te wszystkie <laughs> rzeczy, które Wam zawsze mówię. Tylko może mnie tutaj delikatnie poszerzać, nie wiem, dajcie znać. Kombinezon wygląda fenomenalnie. Przede wszystkim fantastycznie się w nim czuję. Bardzo wygodny piece. Materiał w dotyku luksusowy. Nie wygląda to moim zdaniem zupełnie jak z sieciówki. Nie ma tylko kieszeni, co zawsze jest <laughs> małym minusem, bo ja lubię kieszenie i jest to praktyczne. Ale na plażę, do jeansowej kurtki, do skóry i do szpilek tak samo może fajnie wyglądać. Także raczej go zostawiam na pewno. Nie wiem, co myślicie. Ostatnio zamówiłam sobie taki kombinezon właśnie z tej chińskiej firmy, ale no nie do końca chyba dla mnie, bo nie jest tak dobrze uszyty do mojej figury, a ten idealny. No i znowu na tych ramionczkach szerokich, czyli bezpiecznie, spodenki, pasek, można tutaj kombinować. To też można zdjąć, ten pasek, bo on jest na takich cienkich z tyłu, tutaj widzicie, sznureczkach. Znaczy jako pasek jest wsadzony, więc nic nie jest tutaj przyszyte. Powiedziałabym, że to jest taki sportowo-basicowy kombinezon, który można spokojnie nosić w lato. No do rajstop tak samo, ale ja uważam, że to zupełnie nie ma sensu nosić kombinezon, rajstopy i jeszcze coś na to, więc to raczej na lato tylko i wyłącznie, jeżeli chodzi o mnie, ale do bardziej eleganckich butów i do sportowych bym spokojnie go założyła, chociaż nie ukrywam, że raczej zamówiłam go z myślą o takim luźnym stylu. Przedostatni look to sweter oraz dżinsy. Sweter, mimo że jest gruby, to moim zdaniem nie wygląda źle, ale to już musicie mi napisać w komentarzach, co myślicie. Jeżeli chodzi o dżinsy, to te dżinsy są z takiego grubszego materiału. I nie zawsze ja się w takich dobrze czuję. To znaczy, mm, czasami one wyglądają bardzo pochlebnie i dobrze i są wygodne, i te są wygodne, ale mam takie poczucie, że jest może delikatnie tego dżinsu trochę za dużo, przynajmniej jeżeli chodzi o moje odczucia, ale to może być też jakaś tam moja fanaberia, jeżeli chodzi o spodnie jeansowe, bo generalnie one są ok. Ostatnia stylówka, mianowicie biały t-shirt, zwykła biała bluzka, tutaj się specjalnie nic nie dzieje. Mamy baskinkę, bardzo dobrze się w tym czuję. Cena, przypominam Wam jeszcze raz, coś około osiemnastu złotych, więc myślę, że nie dyskutuje się akurat z taką kwotą. Wygląda normalnie, zwyczajnie i No do wszystkiego. Właśnie też taki t-shirt na szybko, żeby nie myśleć rano, co założyć, to t-shirt. Co prawda może nie do tych spodni, bo cały czas mam te jeansy z Mango, które przed chwilą widzieliście, do takich obcisłych rurek albo może czarnych spodni. No generalnie ten t-shirt bym nosiła do sportowych stylizacji, takich codziennych, może nie do końca eleganckich, ponieważ ten materiał to jest standardowy t-shirt. Może teraz wygląda w dotyku przyjemniej, ale umówmy się, po wielu praniach stanie się po prostu zwykłą bluzką, więc nie sądzę, żebym założyła to pod marynarkę, to nie jest taki typ ubrania, ale do kardigana bez problemu, żeby to zarzucić, albo sam t-shirt, bo przecież teraz jest cały czas bardzo ciepło.